Siemano, powiedzmy, że z takiego nietypowego miejsca dzisiaj. O wow, ale wieje. Bo z mojego tymczasowego garażu. Nietypową kamerą, więc totalnie nie wiem, czy to wszystko dobrze się nagra, ale mam nadzieję, że tak. Mianowicie bardzo prosta rzecz, której no nie chcę robić pod blokiem, bo zaraz jakiś sąsiad mnie podwali, że ktoś tam rozkrada samochód. Znalazłem takie przytulne miejsce tutaj w kąciku tej galerii. No, na przykład pan zmienia koło w Peugeocie, ale jest za filarami aktualnie, więc no to jest taki ogólnodostępny, można powiedzieć, duży garaż dla każdego. I będziemy w Lexusie dzisiaj robić dwie bardzo fajne, proste rzeczy, o których wspominałem. Pierwsza, no to grill oraz będziemy robić dzisiaj też nakładki na lampy w końcu. Dlatego Lexusa wyczyściłem, aczkolwiek będziemy musieli jeszcze podjechać do marketu budowlanego, kupić coś do tłuszczenia tych lamp, żeby taśma na pewno dobrze się trzymała, żeby to nie odleciało, bo te nakładki są wpyte drogie. Nie chciałbym ich zgubić. Nie ma chyba co przedłużać. Jeszcze raz Was serdecznie witam. Mam nadzieję, że już na dłużej z Wami zostanę. Bierzemy się za grill, otwieramy maskę, pokażę Wam, jak go szybko zdemontować i pojedziemy sobie przez miasto bez grilla. No ale co ja chcę, ten Lexus naprawdę dobrze wygląda, jak jest mokry. Siup. Dobra, maskę mam otwartą. Sięgnijmy do naszego kuferka. Jedna, jedyna rzecz będzie nam dzisiaj potrzebna do demontażu grilla. Mianowicie potrzebujemy tylko i wyłącznie płaskiego śrubokręta. Czy też, jak to niektórzy mówią, wkrętaka. O kurwa. Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, co to jest za śruba. Aczkolwiek yy, musimy odkręcić tą śrubę, wyciągnąć te zaślepki i oczywiście tą. Postaramy się to zaraz zrobić, a grill sam powinien ładnie zejść. Ułamana. To zły znak. Mogła mieć, że tak to powiem, moja piękna e, limuzyna jakąś kraksę, jakąś przygodę. Nie mam pojęcia, nie będę tutaj sobie wróżył z fusów. Już widzę, że będę musiał to odkręcić, ale to zrobię pod blokiem, bo nie mam tego klucza tutaj niestety, imbusowego. I ja pierdzielę, ale wtopa. Za duże mam te wkrętaki.
Jak widzicie, grill już sobie tutaj luźno lata. Można go przesunąć, jeżeli chodzi o tą płaszczyznę. Możemy nawet sobie wyjąć go spod zderzaka. Z tym, że trzyma go na dole jeszcze, nie? Zobaczymy jak u góry. O cholercia. No tak jak myślałem, niestety ten y, tutaj jeszcze trzyma ta śruba. To nie jest imbus, to jest Torx. Ten Torx go, Torx go trzyma. Niestety ja nie mam, kurczę, niczego, żeby tego Torxa odkręcić. Chociaż może... O, o, o. Tak pod kątem. Siup. Dobrze by było zdjąć ten grill tutaj, nie? W sumie za tą gumeczkę. Tutaj też powinna być oryginalnie spinka, ale widać, że tutaj ktoś zdrutował to troszeczkę, jakby było jakieś lekkie pyknięcie, nie mam pojęcia, ale... No tutaj też raczej powinna być ta spinka, nie? A nie takie, takie patenty z jakąś gumą. Także jak to w życiu bywa, nie może być zbyt kolorowo. I jak się okazuje, ta śruba dość luźno wydaje się, że się tutaj trzyma, aczkolwiek od spodu jest przykręcona nakrętką szóstką, więc nie mam tutaj ani Torxa, ani za bardzo dziesiątki, żeby odkręcić teraz tą ostatnią śrubę. Więc muszę tak czy siak jechać pod blok, co mi trochę nie pasuje, no bo <laughs> będę to robił pod blokiem. No ale no, chcąc nie chcąc, muszę to zrobić. Jestem zawzięty i postawiłem sobie za cel, że dzisiaj to zrobię. Więc no dzisiaj jeszcze zdejmiemy ten grill, mam nadzieję. Gdyby tutaj wszystko było oryginalnie, to bezproblemowo byście musieli wypiąć tylko te spinki. Grill by sam chciał chętnie wyjść, byście musieli podnieść tutaj to do góry i pyknąć w grill od spodu, tutaj, do środka. On jest na takich zaczepach. Wyszedłby bezproblemowo, aczkolwiek no u mnie niestety tutaj było coś walone, drutowane, także teraz na miejscu tego nie zrobię. Zabieram was na przejażdżkę, jedziemy do budowniczego, kupimy sobie coś do tłuszczenia lamp, no i będziemy działać dalej. Pozdro. O, dupa mi zmarzła niesamowicie wam powiem. O wow. Na szczęście mamy tutaj grzane fotele. Właśnie tak. <laughs> Lecimy.
Przejebongo, tak się wstydzę z kamerą chodzić gdziekolwiek, nie wiem. Odzwyczaiłem się na maksa. Ale zakupy są zrobione, poczynione. E, rozcieńczalnik jakiś kupiłem, mam nadzieję, że nie zmatowię sobie całych lamp. Nie wiem, zobaczymy. Ja pierdolę, żeby ten grill zdjąć, jest taka szarpanina. Myślałem, że to jest o wiele łatwiejsze, ale no niestety udało się go wyjąć, jak widzicie. To, że trochę Lexus na tym ucierpiał, bo tutaj troszkę obskrobałem lakier, to raz, dwa, to jakaś rysa niewielka, no ale grill zszedł, zeszedł. Tutaj mam jakiś wyciek, co to jest? Jakieś zielone. <gasps> Od klimy chyba. O kurwica. Odkrywamy coraz lepsze kwiatki. Co najlepsze? Właśnie chodziło o te spinki obsrane, które trzymają się spodu, yy, spodem grilla, tego zderzaczka. No i niestety, no ucierpiał on tutaj, tak? Połamywały się tutaj dwa elementy, ale spoko, będę raczej wycinał cały środek i robił custom, także ten grill się nada, no bo zaczepy są całe. Kurde, co tu się dzieje? <laughs> Kurwa, Poznań, pięknie. Dobra, lecimy na chatę. Lecimy na chatę motać grill. Jezus, ciekawe jak będzie samochód bez grilla wyglądał. Zobaczmy to w sumie. Jaki gruz! Jaki gruz! Jezus, on wygląda jak gruz teraz, bez tego grilla. <laughs> Co tu się... O nie, jaka japa! Tragedia! Czym szybciej trzeba ten grill ogarnąć. Jak on biednie wygląda, let's go! Jak widzicie, muszę jeszcze zorganizować jakiś blat roboczy w pokoju, bo robię wszystko na podłodze. Z tym, że teraz się uświadomiłem, że jak powycinam te żeberka tutaj górne i dolne, no to niestety będą tutaj po bokach japy, bo jest to, że tak to powiem, taki odlew, także nie mogę ich wyciąć. Aczkolwiek mogę powycinać sobie te żeberka pionowe, które usztywniają te trzy żebra. Tak czy siak, no raczej to nie będzie latać, więc myślę, że mogę sobie to wyciąć, a wizualnie będzie wyglądało o niebo lepiej. Ciekawostka, yy, o której w sumie nie wiedziałem. Po wyczepieniu tego znaczku, w sumie to nakładki na znaczek z grilla, znaczek Lexusa po prostu wychodzi na dwa zatrzaski. Mamy tutaj takie trójkątne miejsce na znaczek. To trójkątne miejsce na znaczek jest z japońskiej wersji tego samochodu, czyli z Toyoty Altezzy, Altezzy, nie wiem jak to się mówi. Toyoty Altezzy, tak się pisze. E, <laughs> więc na dobrą sprawę możemy sobie tutaj do tego grilla dosztukować, bez montażu aktualnie tego znaczka, bo on jest duży, spory, taki gramotny, po prostu zamówić sam znaczek na grill. Więc teraz powycinam sobie te żeberka pionowe i za moment do Was powrócę.
Dobra, nie mam pojęcia, jak będzie z dźwiękiem, bo zmieniłem kamerę, GoPro się rozładowało, więc pewnie się skiepści, może nie, nie wiem, na pewno będzie brzmiał inaczej. E, po dość długiej walce, całkiem równej wam powiem. Dremel jest cudowną rzeczą i w końcu zacząłem jej używać. Jak długo leżała i nie używałem, to w końcu się do czegoś przydała. No i grill zaczyna wyglądać tak. Żeberka pionowe zostały usunięte. Szczerze, ej, no ja jestem zachwycony. Siema, następny dzień, ja was witam z nadwody. No bo teraz urządzam kąpiel dla mojego grilla. Dużo tego chromu fejkowego, który tutaj yy, jak gdyby znajduje się pomiędzy tymi żeberkami. No mega ciężko wydłubać, więc staram się go jakoś spłukać wodą pod ciśnieniem trochę, aczkolwiek jest to za słabe. No definitywnie duża część tego chromowanego badziewia, do którego na pewno farba się nie przyczepi, już tak podpadała. Fajnie to zmiękło od wody, więc jak napoczniecie to papierem ściernym, to możecie wrzucić do wody, żeby to trochę zmiękło, bo naprawdę o wiele łatwiej to schodzi. Całość grilla, grillu, grilla jest już papierem ściernym zmatowiona. Będę musiał, kurczę belemole, pozbyć się jeszcze tych odchodzących fragmentów tego niklu, nikielu, chromu, nie wiem co to jest, czym jest pokryty ten grill. Mm, zrobię to teraz, postaram się to wszystko ładnie zmyć szybko. Osuszę grill, odtłuszczę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, więc let's go. Całkiem spoko wyszło, moim zdaniem, nie jest najgorzej. Chociaż w samym podkładzie to myślałem, że się popłaczę, że tyle roboty poszło na marne, ale po pomalowaniu czarnym sprayem naprawdę ładnie się to wszystko pokitrało i no jest okej, chyba jest lepiej jak było.
Najpierw do kosza? Dobra. Dobra, no tak z bliska to naprawdę on nie oddaje. Widać skórkę pomarańczy, jakieś włosy, farfocle i tak dalej. Ale jak się go zamontuje, może coś z tego będzie, zobaczymy. Ale jest dramat moim zdaniem. Dramat. Nie wiem, jestem za...
Czemu?
W ogóle wczoraj myłem samochód, zobacz jak on wygląda. Jeszcze ptak mi tak nasrał na dach, że się popłaczę.
Gdzie? <laughs> Faktycznie mogę.
Tragedia. Nie wiem, los mi nie sprzyja ostatnio. <laughs> Ja już nie chcę tego robić. Szczerze czuję takie obawy, nie wiem, lęk. Jestem przeląknięty ze stwierdzeniem.
Czemu? Przecież dobrze wygląda.
Dobrze wygląda? Wygląda fresh?
Wygląda fresh.
To nie wygląda, jakby to robił jakiś nastolatek pod marketem budowlanym, bo w sumie tak było. Tylko że nie nastolatek, a stary chuj.
Nie, no poczekaj. Zaraz zobaczymy. Zamontuj i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Wydaje mi się, że nie będzie widać tego, tych niedociągnięć.
I co, jest dramat, czy jest okej?
<laughs> Trochę widać tak z tej strony, jak świeci słońce, ale
Tak. Weź się odsuń.
no trochę tutaj widać takie tam.
Ej, nie, ale jest lepiej jak było. Bo tak z samego bliska kamerujesz. Dobra, poczekaj chwileczkę.
No tak, no bo chciałam pokazać te <laughs> niedociągnięcie. Batman, co ten stary robi? Nie no, ładnie z przodu wygląda, Rafał.
Tak?
No.
Ej, cieszę się, że tak mówisz.
No, ja bym nie pomyślała, że to jest jakoś tam robione.
Morale mi. No, powiem wam, nie warte zachodu, już lepiej wydać te dwieście trzysta złotych i kupić jakąś altezę oszukaną niż takie coś robić, bo chyba z cztery pięć godzin się bawiłem z samym skrobaniem, a już wygląda jak gówno nadal.
<laughs> W tle Batman sika.
Ale leje ciśnie.
<laughs> Co, się cieszysz?
Dobra, ale przynajmniej już nie wygląda jak powypadkowy sztrucer, tak jak wyglądał przed chwilą. Czekaj, zamknę maskę.
Nie no, dobrze jest, no dawaj.
Może nie odpadnie. Iść.
Nie no, ja bym nie, nie pomyślała, że coś to jest.
Eee, no dobrze wyszło.
Ładnie wygląda.
Ała. Zjebałem choinkę. Ej, spoko jest.
Batman.
Jak ja już widziałem, jak w podkładzie to wyglądało, ile farfocy jest i wszystkiego, to już mi się płakać chciało, już humor mi się zjebał. Ale teraz jest okej. No jak tak patrzę, nie ma dramatu. Ale nie warta gra, że tak to powiem, świeczki. Gra nie warta świeczki. Zamówcie sobie jakiegoś fejka na Allegro, polecam. W końcu zabrałem się za te ramki do lamp. Nie wiem, który to jest dzień nagrywania, ale chyba trzeci. Szczerze powiedziawszy, takie małe pierdoły tak mnie zmęczyły, ten walony grill, że to wszystko tym dremlem poczyścić. I też ta głupia taśma, która się już tak zeschła, że no jedyną opcją na zdjęcie jej bez przecięcia tego cienkiego A B S, no to jest niestety też yy, usuwanie tego dremlem. Mianowicie usuwam to jakimś kamieniem. No i powiem wam, no kurde, jest dramat. Tak mnie to zmęczyło, bo to będą takie małe zmiany, a będą praktycznie, że niewidoczne gołym okiem, więc no Mega niewdzięczna praca, nie tak jak na przykład przełożenie kół i po prostu mi się już nie chce. Już jestem strasznie zniesmaczony, zniechęcony, żeby to robić, żeby to kończyć. No bo nie widzę efektów od razu, nie? Ja mam trochę A D H D, więc ja najchętniej bym sobie, nie wiem, poprzekładał jakieś felgi i miał super zajebisty efekt od razu, więc no ta, że tak to powiem, dzisiejsza praca jest dla mnie niewdzięczna, ale zeszlifuję dzisiaj jeszcze tą taśmę, odtłuszczę sobie te ramki, przyczepimy nową taśmę. Jutro z rana tylko i wyłącznie przyczepimy sobie te nakładki na lampy i zobaczymy, jak całość będzie wyglądała. Więc ja zabieram się do roboty, bo już nie mam siły, kurwa, tego robić. No i nadszedł ten dzień, gdzie w końcu jest jasno, nie jest zimno i nie jest mokro. To za sprawą tego, że po raz kolejny skorzystałem z uprzejmości galerii i sobie po prostu robię rzeczy na ich parkingu. Mam nakładki, są wyszlifowane, jest nałożona nowa taśma, lampy odtłuszczone, no i przyznam wam się, że jedną już założyłem. Ale jeszcze wam nie pokażę, jak to wyszło. No szczerze, kurwa, sam jestem zmieszany. Nie wiem, przyczepimy kolejną i wam pokażę, jak to wyszło. Nie wiem, jakie są moje odczucia, są bardzo mieszane póki co.
Szczerze to kurde nie wiem. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, no bo ja jestem sceptycznie nastawiony. Nie wiem, jakby ten samochód był jeszcze obniżony i miał inną felgę, to na pewno inaczej by wyglądał. No teraz wygląda troszeczkę, jakby się postarzał o dziesięć lat. Tak mi się wydaje. Cholera. Serio specyficzne uczucie, bo coś nagrywałem więcej niż jedno popołudnie. Yy, no serio, nie umiem chyba zachować ciągłości, ale mniej więcej zrobiłem grill, zrobiłem nakładki, dużo zabawy. Co do grilla, to nie polecam się w to bawić, po prostu najłatwiej chyba zamówić jakiegoś fejka. Na te nakładki, no to już, że tak to ujmę, zostawiam wam do oceny. Na szczęście w tym kolorze też za bardzo ich nie widać, ale jedna rzecz mnie od nich odtrąca strasznie. Nie wiem, czy to jest spasowanie, czy to ja tak spasowałem, że widać nawet prześwit od boku. Nie mam pojęcia. No jest to w sumie nakładka, a lampa jest y, fabrycznie równo z linią pojazdu, więc no chyba niestety tak musi odstawać. No i sam nie wiem, co o tym sądzić. No na pewno jak samochód będzie na glebie, yy, będzie szurał cycami po podłożu i będzie mieć fajniejsze koło, no to na pewno lepiej będzie wyglądał. I może wtedy te nakładki będą, że tak to powiem, lepiej wyglądać. Na chwilę obecną, moim zdaniem, nie zakładałbym ich na, na ten samochód. Na tę chwilę. Ale jak już powiedziałem, te dwie następne modyfikacje byśmy tutaj wprowadzili, to na pewno lepiej by to wyglądało. No. No a póki co muszę się niestety z wami pożegnać, nagrywać kolejne filmy, także życzę wam miłego dnia. Dziękuję, że obejrzeliście materiał do końca, do tego momentu. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli wam się podobało. E, wbijajcie też na Instagram i co, serdecznie pozdrawiamy. Trzymajcie się, siemano.